Dzisiaj robimy odcinek z Robloxa Find the Markers. Ogólnie mówiłem, że mi się Roblox znudził, ale pomyślałem sobie, że dzisiaj będzie odcinek z Find the Markers. Dobra. Pokażę wam, jak zdobyć takiego markera jak Flytrap Marker. Niektórym wydaje się, że jest trudny, ale wam dziś pokażę. Dobra. Jak umiecie, to robicie tak, a jak nie umiecie, to idziecie tutaj. Tu, tu, wspinacie się po tej niewidzialnej drabinie. Przeteleportuję was. Tu, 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 tu. O, i jesteśmy i czekajcie. Tu, tu. Idziemy tutaj. I tutaj jest też niewidzialna drabinka tutaj. Tylko trudno na nią wejść. I będą problemy. Czekajcie, jakoś tak może? Nie. O, jest! I wchodzimy tu. Teraz trzeba przejść tylko obby. Ja na tym odcinku przejdę to obby. Dobra. Tutaj. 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 Słyszeliście to? Ale spadłem. No troszeczkę źle. Ale nie najgorzej. Mogło być jeszcze źle. Ciu. Ciu, ciu. Dobra. Liść. To. Dobra. Idziemy tu. Robimy obby. Żeby przejść. Oj, ale nie spadłem na sam dół. Na szczęście. Dobra. Dobra. I teraz zaczyna się najgorzej. Cały czas? Tak. Dobra. Idziemy tu. Wspinamy się po drabince. I wskakujemy po tych liściach. I tutaj jest ten marker. To są markery, których nie mam. Z tego Potion Marker. I w sumie wracamy. I jeszcze pokażę wam, jakich brakuje mi na zwykłym lobby. Dobra. Brakuje mi... Czekajcie, pokażę wam. No trochę dużo mam. Tych mi brakuje. Jak chcecie, dodajcie, napiszcie odpowiedzi w komentarzach. A teraz żegnam was. Pa!